Jest przyzwyczajony do wysokiego poziomu sportowego, a to się pewnie wiąże też z wysokim poziomem kultury osobistej, bo jednak trzeba coś sobą reprezentować, żeby dojść na szczyt w zawodowym sporcie. A tutaj Fonfara spotkał się z Najmanem. <laughs>
Kanał To Jest Boks sponsorowany jest przez Blue Mountain Resort i Five Seasons w Szklarskiej Porębie.
Wojtek Sobierajski razem z nami tuż przed swoją walką na Clout MMA. Cześć.
Siemanko, witam widzów.
Dlaczego Wojtek na portalu To Jest Boks? No wiadomo, dlatego, że miałeś fajną karierę w boksie amatorskim. No i dlatego, że to będzie walka sportowa przed tobą, mimo że na takiej gali walka wymagająca z Piotrkiem Pająkiem, który już walczył też w boksie, który walczył w MMA, który walczył w kickboxingu, który walczył w Muay Thai i ma znacznie większe doświadczenie od ciebie.
Piotrek Pająk to jest mega kozak. Od kilkunastu albo od wielu lat mieszka w Tajlandii, nie wiem dokładnie ilu. Ćwiczy Muay Thai i walczymy jeszcze w tej jego kategorii, czy to jest K1, gdzie wiadomo, że on dużo lepiej kopie ode mnie. Ja myślę, że przez to swoje doświadczenie bokserskie będę troszeczkę lepszy w właśnie tej szermierce na pięści, że mogę boksersko go wypunktować. No ale na pewno jest to właśnie mega wyzwanie, tak jak powiedziałeś, bo Piotrek walczył już kilkukrotnie. Walczył dwa razy na Fejmie z Alanem, walczył na Prime z Rutkowskim w boksie. No i cały czas jest w treningu. Ja tak jakby zakończyłem swoje boksowanie w 2014 roku i do ostatniej walki, do grudnia tak naprawdę nic z tymi sportami walki nie robiłem. Po walce z Kamilem Hassanem, czyli pod koniec w grudniu 2022 roku, też po tej walce nie robiłem żadnych sportów walki, dopiero od 5 tygodni ćwiczę K1, także zobaczymy, jak to wyjdzie. Widzę swoje szanse, dlatego tą walkę wziąłem.
Powiem ci, że ja takie walki, takie freaki powiedzmy to lubię, bo to jest taki powrót do korzeni, kiedy patrzyło się na kogoś z jednej dyscypliny, z drugiej dyscypliny i ciekawe jakby się razem walczyli, kto by wygrał. I ta twoja dyscyplina za tobą to jest ten boks oczywiście, ale też te twoje inne wybryki w sporcie, niesamowita kondycja, niesamowita siła woli i to wszystko, co wypracowałeś na sali, to ciekawe, co jakby będzie miało większe zastosowanie w takiej formule gdzieś wspólnej.
Ja pamiętam te pierwsze gale UFC, to się fajnie oglądało, bo wtedy jeszcze jak ktoś był w karate, to wychodził w tym swoim kimono, czy jak to się nazywa, zapaśnicy w tych swoich obcisłych strojach i to był taki rzeczywiście fajny pojedynek zupełnie innych światów. Teraz wiadomo, że każdy zawodnik jest bardzo przekrojowy. Tutaj jednak jest taka różnica właśnie jak ty mówisz, czyli Piotrek jest zdecydowanie lepszym kopaczem, ja mam troszeczkę lepsze pewnie umiejętności bokserskie. No i do tego te rekordy. Tutaj też się powinno przydać ta wytrzymałość na ból. Z tych moich wszystkich rekordów te chodzenie na boso na Kilimandżaro, te 123 km boso, kiedy tam te nogi potwornie bolą. Oczywiście chodzi mi o stopy, ale tutaj ta walka z bólem będzie dobra, bo Piotrek będzie mi na pewno kopał low kickami w moją wykroczną przednią nogę. Będzie mi prawe lowy cały czas kopał, to jest pewnie jego plan na walkę. No i co? Pytanie, jak dużo tego bólu zniosę, bo Bo te nogi nie są tak okopane jak u zawodowego zawodnika K1.
No to jest na pewno duży problem, bo pamiętam, jak Shannon Briggs opowiadał o tym, jak walczył z kickboxerem i dostał 3 kopy i już myślał w głowie, że jeszcze jeden i się poddaje. Udało mu się skończyć tą walkę ciosem tam na dół, ale to jest na pewno takie coś, co ciężko byłoby wypracować w kilka miesięcy.
Ciężko, ciężko, no i wiadomo, ja tylko 5 tygodni TK1 teraz ćwiczę, więc te nogi nie są okopane, ale myślę, że może się przydać tutaj ta moja umiejętność wygrywania z bólem, bo naprawdę te moje rekordy też są bardzo bolesne. Pamiętam, jak robiłem Ironmana z kłodą 50 kilo, miałeś okazję jej doświadczyć na sobie, to jest po prostu ciągła niewygoda, ciągły ból. Mam rekordy, gdzie mam zrywane ręce i muszę jeszcze 3 godziny iść na rękach, ciągnąć samochód, gdzie muszę 500 razy wchodzić na linę. Tam jest ten ból cały czas. Więc tutaj tak jakby nie boję się tego bólu tej nogi, bo mnie to w ogóle nie martwi, że to mnie zaboli. Bardziej tak jakby może być kłopotem to, że ta noga po prostu będzie odłączona, czyli no nie będzie w pełni sprawna. Dostanę parę lowów i ona będzie sama się uginała, nie będę mógł tak skakać na tych nogach, jak skakałem, to bardziej raczej w tą stronę niż o ból.
Czy nie czujesz się czasem zażenowany, jak jesteś na konferencji i patrzysz na to, co robią niektórzy wokół, bo jest takie zderzenie w ogóle na tej gali akurat, że są sportowcy, Bartman, Hajto, ty, Pająk, a są też ludzie, którzy totalnie przyszli tylko robić dymy.
Ja tam na szczęście siedzę, robię swoje, czyli robię jakieś takie swoje pokazy umiejętności, jak teraz pompki na kółkach gimnastycznych, zwisy na drążku czy deskę. No ale rzeczywiście to, co tam się dzieje, to <laughs> staram się od tego odcinać, nie uczestniczyć w żadnych dymach, w żadnych aferach. Robię swoje, skupiam się na sobie, biorę tylko walki sportowe. Wiąże się to oczywiście z mniejszą popularnością, mniejszymi pieniędzmi, jestem niżej na karcie walk, ale wolę to niż sprzedać tak jakby swoje wartości i tam właśnie zacząć szukać dymów, zrobić jakiś syf.
Byłoby jakaś taka szansa, że ktoś, nie wiem, naprawdę by coś takiego powiedział, żebyś się odpalił? Czy gdzieś tam masz już takie założenie w głowie, że choćby nie wiem co, to będziesz stoicki?
Jeśli ktoś by miał jakiś problem do mnie, by mi cisnął, to na pewno nie, ale jeśli ktoś by miał jakieś chwyty poniżej pasa, czyli podłączyłby się pod rodzinę albo pod moją córeczkę czy pod Olę, no to myślę, że to by mogło się źle skończyć, ale nawet nie wiem, czy chciałbym wtedy takiej walki z tą osobą. Mógłbym wtedy nawet zrezygnować z tej walki, żeby nie dawać żadnej atencji tej osobie, raczej w tą stronę niż... Albo tak, odpaliłbym się, przypieprzyłbym w ryj i bym nie dał walki.
Dobre rozwiązanie chyba. Powiedz mi o Andrzeju Fonfarze, bo znacie się chyba. Zrobiliście face to face, kiedyś miało być twoim trenerem. Też macie gdzieś tam wspólne legijne korzenie. Mieliście okazję coś zamienić, jakieś słowa przed tą walką lub na tej konferencji? Widziałeś, jak go tam prowokował Najman?
Widziałem, bo już byłem po swoim panelu, więc siedziałem w pierwszym rzędzie, patrzyłem, co tam się dzieje. <laughs> Widać, że Andrzej jeszcze nie jest obeznany do końca z tym tematem, że nie czuje się to jak u siebie w domu, bo jest przyzwyczajony do wysokiego poziomu sportowego, a to się pewnie wiąże też z wysokim poziomem kultury osobistej, bo jednak trzeba coś sobą reprezentować, żeby dojść na szczyt w zawodowym sporcie. A tutaj Fonfara spotkał się z Najmanem. <laughs> No jeszcze Andrzej musi tak jakby obeznać się z tym, ale daje radę.
Mnie śmieszy, że to jest tak jakby odwrotność tego, co zobaczymy na pewno w oktagonie i odwrotność tego, co jest w życiu, bo Andrzej jednak jest z takiego środowiska dosyć, powiedzmy, agresywnego, sam w sobie nie daje w kaszę dmuchać. Gdyby takie teksty słyszał od kogoś na ulicy, to prawdopodobnie ta osoba już by była znokautowana. A tutaj pewnie gdzieś też właśnie taka, nazwijmy to pamięć mięśniowa, że na konferencji, no co się mówi, on powtarza to, co mówił w boksie. Zobaczymy w sobotę, walka zadecyduje i tak dalej, i tak dalej, jak to pięściarze mają w zwyczaju.
Tak, no tutaj dla tych ludzi te teksty są nudne, tutaj oni by oczekiwali jakiegoś właśnie albo wymiany jakiejś niesłownej, tylko już wymiany rękoczynów, a jak słownej, no to bardziej agresywnej. No ale kurczę, czy Andrzej tego potrzebuje? Ja myślę, że on tutaj w ogóle nie przyszedł dla pieniędzy, ma za to dobre pieniądze, bo orientuje się, jaka to jest mniej więcej stawka, bardzo dobre pieniądze, ale Andrzej ma dużo biznesów, jest tak jakby ustawiony, on tutaj bardziej tak sam dla siebie, dla jakichś fajnych przeżyć, dla rozwiązania tej sytuacji z Najmanem i myślę, że nie musi się brudzić, nie musi tak jakby babrać się w tym głównie, żeby to wszystko wyjaśnić. Niech robi po swojemu i wszystko właśnie się okaże tak, jak mówi w sobotę.
Na tyle, co poznałem Andrzeja, to myślę, że no, on nie jest łobuzem, jest kulturalnym człowiekiem, ale myślę, że gdyby spotkał Najmana w jakiejś takiej <laughs> sytuacji barowej, to mogłoby się skończyć nokautem i myślę, że po prostu sobie to przeliczył, że w sumie i tak go być może kiedyś będę musiał znokautować, to czemu nie zrobić tego za pieniądze? Tylko się zastanawiam, czy to jest w ogóle możliwe, bo Marcin jest kapitalny w tym, że wydłuża sobie tą karierę poprzez skończenie walki, zanim zacznie się tak naprawdę problem. I czy to jest możliwe według ciebie, żeby znokautować Marcina Najmana?
No Paweł Jóźwiak go znokautował prawie, bo z tego co na powtórkach widzieliśmy, tam ciosów w końcu nie było, <laughs> więc w ten sposób się da to zrobić, ale rzeczywiście to jest fajny pomysł, żeby właśnie uratować swoje zdrowie <laughs> w sportach walki, kłaść od razu na początku jak Najman.
No to jest też ryzykowne. Kiedyś Chael Sonnen opowiadał o swoim koledze, który pojechał gdzieś do Brazylii, walczy, przegrywa walkę, mówi, że już nie może, więc po pierwszym jakimś tam ciosie, który dostał, się przewrócił, a sędzia nie zatrzymał walki <laughs> i niestety był dobijany na ziemi i musiał się obudzić nagle, bo już udawał znokautowanego. Marcin potrafi to idealnie zrobić, jest na pewno bardziej doświadczony w tym niż ten kolega Chaela Sonnena, ale myślę, że to jest właśnie taka motywacja tych zawodników, że oni chcą być tych, którzy walczą z Najmanem, że chcą być pierwszym, który wreszcie mu wpieprzy, a tak naprawdę nikomu się to nie udaje.
Nie, nie, myślę, że nie. Po prostu walka z Najmanem to już jest w tym środowisku taka nobilitacja, bo teraz to jest cesarz <laughs> polskich freak fightów, że sama walka z nim to już jest to, czego nie oczekują.
No dobra, duże zainteresowanie wokół tej gali. Jakaś walka zwróciła twoją uwagę? Czy może właśnie taki jakiś freak fight typowy jak Hajto, czy któraś inna walka może jakimś poziomem sportowym?
Dwie walki są, na które bardzo czekam. To jest walka Konrada Karwata z Ninją Jarkiem, bo nie wiem, co się można po tym Ninju Jarku spodziewać. Widziałem tylko na TikToku, jak tam lata tymi obrotówkami, co oczywiście w walce się nie sprawdzi. Ale stójkę ma, myślę, że lepszą niż Karwat, bo to nie trudno. Ale Karwat z kolei w parterze jest bardzo, bardzo silny. Widziałem jego sparring ze Szpilą, gdzie w pierwszej rundzie Karwat dostawał mocne bęcki od Szpili, bo była stójka, a w drugiej rundzie, jak już obalił Szpilkę, to przeleżał go całe 3 czy tam 5 minut, nie pamiętam, ile trwała ta runda, tak jakby Artur nie miał żadnych szans, nawet Pudzianko tak długo nie utrzymał w parterze co Karwat, więc Karwat jest mega mocny. A druga walka to jest Denis Labryga z Dawidem Załęckim. Też bardzo fajna walka, obydwu lubię, obydwaj są mocni. Tutaj Dawid jest skazywany na porażkę, bo jest dużo lżejszy, starszy, mniej doświadczony, ale to jest potwornie mocny chłop, on nie pęka na robocie i ciekawe, jak mu pójdzie. Pamiętam walkę z Don Diego, która też tam...
Czy on walczy z ojcem Załęckiego, tak?
Tak. Labryga?
Powiedziałeś z Denisem.
Tak, Labryga walczy, Denis Labryga z Dawidem Załęckim.
No.
Denis Labryga z Dawidem Załęckim. No i to też jest fajne, że po tej walce pewnie dojdzie do walki Denisa Labrygi z Denisem Załęckim, czyli z synem Dawida. No ale tam to będzie masakra, bo nie wiem, czy widzieliście wczoraj, co się stało z Denisem Załęckim. To jest nie do pojęcia. Nie wiem, ile on przytył ze 30 kg, a ze 130 kg waży. Nogi jak iksy, takie wygięte do środka, brzuch, włosy pofarbowane na blond. Nie, naprawdę.
No, rzadko kiedy Daniel Omielańczuk przy kimś wygląda jak kruszyna, a przy nim wygląda, nie widziałem tego na żywo, widziałem tylko gdzieś tam ujęcia na Twitterze, ale to jakie są twoje rady dla Denisa?
<laughs>
Jak schudnąć, bo ty potrafisz szybko przytyć, schudnąć, zawsze właśnie czystą masę, czy masz, no co prawda nie zrobiłeś wagi, więc tutaj też ktoś może zauważyć, ale jednak potrafisz zrzucić dosyć szybko wagę.
Nie, to jest raczej oczywiste, no wystarczy mniej żreć, więcej się ruszać i ta waga sama będzie spadała. Ty sam o tym wiesz, bo wiecie o tym, że Piotrek, czyli osoba, która teraz mi tego wywiadu nie udziela, przeprowadza wywiad ze mną, przebiegł ze mną 123 km.
Przeprowadza.
To był taki challenge, że biegliśmy przez dobę na boso, ja na boso, Piotrek w butach. Kto zrobił więcej kilometrów i zrobiliśmy tyle samo. Zrobiliśmy tyle samo kilometrów i pamiętam, że ty szykując się do tego challenge'u zgubiłeś wtedy trochę wagi.
No tak, ale teraz wisi nam nasz kolega wspólny z kolei jedzenie, bo przegrał z nami ten zakład wtedy o kilometry i nam od roku nie oddawał. To też trzeba będzie się o tym zainteresować. To jeszcze na koniec mi powiedz, czy trochę cię pobudziło jeszcze taki lekki, sportowy powiedzmy, jednak trash talk ze strony twojego rywala i to, że powiedział, że praktycznie no jest pewny tego zwycięstwa i właściwie dał ci nawet białeczko, żebyś się regenerował po przegranej przez nokaut.
No, zdziwiło mnie zachowanie Piotrka na końcu tej konferencji. Właśnie na poprzedniej wszystko było tak jakby z szacunkiem do siebie, fajna walka sportowa, a tutaj No tutaj naprawdę to było dziwne jego zachowanie, właśnie taka pewność siebie, buta, takie według mnie niepotrzebne teksty o tym szpitalu, że będę się leczył w tym szpitalu. I tak rzeczywiście, ja na to oczywiście nie odpowiedziałem w żaden sposób na konferencji, tylko się na niego patrzyłem, jakby coś mu się złego stało. Ale to było dla mnie jako sportowca fajne, bo rzeczywiście poczułem, że okej, no dobra, tak gadasz, to zobaczymy teraz w walce, jak to się skończy. I ja nie mówię tu przed kamerami, co się wydarzy, po prostu zapraszam 5 sierpnia, Warszawa Torwar, skazywany na porażkę rekordzista wchodzi do gry.
No i super. O, mogłem ci
Podobało się? Zostaw suba i sprawdź strony naszych sponsorów.